Hej, dzisiaj chcę Wam pokazać naszą książkę. Została wydrukowana dosłownie parę dni temu. Chcę Wam powiedzieć, jak wyglądał proces jej powstawania. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Przeczytam fragmenty oraz pokażę Wam, jak ładnie zapakować książkę na prezent. Niestety ze względu na chorobę nie mogłam pojechać do magazynu i wiecie, zobaczyć ten ogrom książek, więc mój brat pojechał sam i przywiózł mi kilkadziesiąt sztuk właśnie książek, ale niestety musiałam je rozesłać. Nie wiem, czy wiedzieliście, że siedemnaście egzemplarzy trzeba wysłać do bibliotek. Pozostałe książki wysłaliśmy do naszych rozmówców, także zostało mi dosłownie tyle <laughs> książek w domu. Generalnie muszę Wam powiedzieć, że cały proces tworzenia książki był znacznie bardziej pracochłonny i czasochłonny niż myślałam, bo jednak zdecydowaliśmy się na self-publish, czyli sami wydawaliśmy książkę. Mieliśmy propozycje od różnych wydawnictw, w sumie z jednym takim dosyć dużym wydawnictwem prowadziliśmy już takie poważne rozmowy, ale z różnych względów jednak się na to nie zdecydowaliśmy. Chcieliśmy mieć pełną kontrolę nad książką, nad treścią, nad objętością, nad grafiką i nad tym wszystkim czuwaliśmy. Bo nasza okładka została stworzona przez graficzkę Wiesię Kłosińską i jesteśmy bardzo zadowoleni właśnie z tego projektu. Kilka rzeczy dopracowywaliśmy, także zmieniały się nieco barwy, także bardzo się cieszymy, że byliśmy tacy decyzyjni, bo jest to po prostu efekt naszej pracy, ogromu pracy. Muszę przyznać, że przez ostatni rok nie było ani jednego dnia, żebyśmy albo nie pisali książki, albo nie nagrywali filmików, albo właśnie nie załatwiali spraw związanych z drukarnią, związanych właśnie z wydawaniem książki. Także ten cały proces naprawdę nie jest aż taki łatwy, jak się wydaje. Może powiem parę słów na temat pomysłu, dlaczego w ogóle wydaliśmy książkę. Otóż napisanie książki było dla mnie największym chyba marzeniem z dzieciństwa, bo no już będąc dzieckiem, będąc uczennicą tam piątej klasy szkoły podstawowej, potrafiłam napisać stustronicowe opowiadanie, więc jak gdyby pisać zawsze tak czy siak pisałam. A wydanie książki jeszcze z moim bratem na temat tak nam bliski było naprawdę fascynującym przeżyciem i bardzo się cieszę, że się to udało. Doszedł nam tutaj kolejny słuchacz. <laughs> Mam nadzieję, że mi tutaj nie <laughs> zrobi bałaganu. I muszę Wam powiedzieć, że chyba takim najtrudniejszym etapem pisania książki było właśnie sporządzenie takiego konspektu, w którym już stworzyliśmy taką logiczną całość książki, więc podzieliliśmy książkę już na rozdziały, na podrozdziały. Oczywiście później tych małych rozdzialików podczas pisania książki nam doszło troszeczkę, ale już takie ogólne ramy mieliśmy książki i myślę, że to jest chyba niezbędnym etapem napisania książki, bo bardzo to ułatwia jednak później pisząc książkę Wiemy, jakie tematy powinniśmy poruszać. Następnie zabraliśmy się za pisanie książki i tutaj naprawdę y, szczęściem było to, że moja córeczka była wtedy na tyle mała, że miała długie drzemki i szła spać koło dziewiętnastej, więc miałam czas, żeby po prostu pisać tę książkę. Y, mój brat y, również na szczęście ma żonę, która mu dużo pomaga, więc również miał y, czas na pracę, więc wspólnie jakoś nam się udało napisać dosyć grubą książkę. Tak mniej więcej w połowie pisania tej książki sporządziliśmy właśnie listę pytań do naszych rozmówców, bo w naszej książce jest kilkunastu rozmówców, kilkunastu głównie Japończyków. Wypowiadają się na tematy im bliskie, na tematy zawodów, które wykonują. Po prostu są ekspertami w swoich dziedzinach. Później mój brat razem z tatą specjalnie polecieli do Japonii, żeby przeprowadzić te wywiady. Dzięki temu, że udało się nagrać właśnie te filmiki, w książce znajdują się kody Q R i skanując je, zostajemy odesłani do dłuższego filmiku, do pełnego wywiadu. Mnie szczególnie spodobał się właśnie wywiad z siostrą Anetą, czyli polską siostrą, która pracuje już od nastu lat w Japonii. Jej spostrzeżenia są naprawdę bardzo trafne, bardzo ciekawe. Z mnichem buddyjskim również bardzo mi się spodobał wywiad i takie podejście właśnie do religii u Japończyków. Bardzo spodobał mi się również wywiad z Wietnamkami, czyli z mniejszością narodową w Japonii. Te młode Wietnamki, które pracują w Japonii, przedstawiły naprawdę bardzo ciekawą perspektywę na kwestie dotyczące również rasizmu w Japonii, więc myślę, że jest to bardzo ważny głos. Jestem bardzo zadowolona, że w książce znajduje się ponad dwieście zdjęć, głównie autorstwa naszego taty. Nawet nasza mama zrobiła wyjątek i pokazała się w tej książce. Generalnie zarówno wywiady rodziców, jak i dziadka, jak i takie historie i wspomnienia związane właśnie z naszą rodziną tworzą tę książkę no, szczególnie bliską naszej rodzinie, naszym najbliższym. I mamy nadzieję, że przez to też jest wyjątkowa i Wam również pokazuje Japonię z innej strony, z innej perspektywy, takiej do tej pory raczej nieznanej. W książce znajdują się rozdziały takie jak Nasza mała Japonia. Jest to właśnie rozdział, w którym opisujemy naszą rodzinę, nasze wspomnienia. Jest to taki najbardziej osobisty rozdział. Później Japonia, czyli Harakiri, Geisha i Sushi, czyli jest to rozdział o stereotypach. Przedstawiamy Wam właśnie wiele stereotypów i je obalamy lub potwierdzamy. Później Mainichi Japończyków, czyli codzienność Japończyków. I tutaj znajdują się podrozdziały, takie jak Kochaj mundurki oraz dwa tysiące sto trzydzieści sześć znaków chińskich. Przedszkole, szkoła podstawowa, gimnazjum, liceum, uniwersytet, sensei, czyli nauczyciel mistrz, więc tematy dotyczące szkolnictwa, jak to wygląda w Japonii, czy faktycznie ci biedni uczniowie tak dużo muszą się uczyć i jak wygląda kwestia prestiżu nauczyciela, jak w ogóle wygląda cały system edukacyjny w Japonii.
osiem milionów bóstw, Najwyższa Prawda i K F C, czyli a akurat K F C dotyczy świąt Bożego Narodzenia w Japonii. Mało dzieci, wózki dla piesków i Akiya za dolara, więc tu kwestia demograficzna, jak to wygląda w Japonii, jakie są tendencje, jakie działania podejmuje rząd i właśnie dotycząca tych domów za tego dolara, opuszczonych domów. Marzenie o zostaniu cukiernikiem, salaryman i tysiąc dwa jeny, czyli kwestie dotyczące zarobków, finansów oraz zawodów. Od razu Wam tutaj zdradzę, że w Japonii właśnie cukiernik to jest zawód marzeń. Pamiętacie swoje marzenia z dzieciństwa? Ja sobie nie przypominam, żeby ktokolwiek z moich znajomych chciał zostać cukiernikiem, choć jest to fantastyczny zawód, wydaje się bardzo uroczy, to w Japonii właśnie króluje jako odpowiedź dotycząca właśnie zawodu marzeń. Ryż, plastikowe potrawy i dwieście sześćdziesiąt trzy gwiazdki w Tokio, czyli japońska scena kulinarna. Tutaj opisujemy japońskie potrawy, no i zdradzamy też pewne ciekawostki dotyczące właśnie pewnych takich mm, osobliwych potraw, że tak powiem. Słaba głowa, kultura nomikai i nie tylko sake, no, czyli alkohole, po prostu alkohole. S P F, Gyaru i Uniqlo, czyli kwestia dotycząca kanonów piękna, mody, pewnych trendów dotyczących właśnie wyglądu. Pachinko, karaoke i matsuri, czyli jak Japończycy spędzają czas wolny. Japonia Aishiteimasu, czyli Tazosy Pokémon, Chanoyu i Wabi Sabi. Japoński szał lat dziewięćdziesiątych i fenomen pokojówek, czyli tutaj coś, co pewnie dzieci właśnie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w szczególności pamiętają, w tym my. Karate, bushido i umysł wolny od emocji, no, czyli sztuki walki i medytacja. Hafu. No ten rozdział jest szczególnie bliski nam, w sensie mnie i Gabrielowi, bo dotyczy właśnie mm, dzieci y, dwunarodowych, bo hafu to jest właśnie takie japońskie określenie, y, no jak można się domyślić z angielskiego jest to zapożyczenie, o, osób będących w połowie Japończykami, w połowie innej narodowości. Y, I tutaj dzielimy się właśnie naszymi wspomnieniami, naszymi przemyśleniami. Oraz tutaj znajduje się również wywiad z Isamu, czyli również pół-Japończykiem. Myślę, że bardzo ciekawy, bo daje inną perspektywę. My jednak z bratem wychowywaliśmy się w zdecydowanej przewadze w Polsce, a właśnie Isamu y, całe życie spędził w Japonii i on ma y, swoją ciekawą perspektywę. Ok, kolejny rozdział. Porando, czyli co Japończycy wiedzą na temat Polski, jakie są ciekawe aspekty dotyczące polskiej kultury, które są znane właśnie w Japonii. Czy w ogóle Japończycy wiedzą, gdzie jest Polska? Co to jest Polska? Bo no, różnie z tym bywa i właśnie zdradzamy Wam, jak to wygląda w Japonii u Japończyków. Japończycy w Polsce, czyli spotkanie z cesarzem i przygody naszego taty. Tutaj od razu zdarzę, że faktycznie do spotkania z cesarzem doszło i ja również <laughs> miałam tę przyjemność. Opisujemy tutaj pewne anegdoty, śmieszne sytuacje właśnie dotyczące naszego taty w Polsce, ale nie tylko. Opisujemy tutaj również innych Japończyków mieszkających w Polsce.
Polacy w Japonii, czyli Józef Piłsudski, dzieci syberyjskie i Polonia. Tutaj opisujemy w drugą stronę. Przeprowadziliśmy trzy wywiady z Polakami, którzy mieszkają w Japonii i bardzo im dziękuję za taką bardzo współczesną właśnie perspektywę dotyczącą pracy i mieszkania w Japonii. No i ostatni rozdział Twoja mała Japonia, czyli taka klamra tematyczna. Pierwszy rozdział to Nasza mała Japonia i ostatni rozdział to Twoja mała Japonia. Także myślę, że y, cała ta książka tworzy taką logiczną całość, która opisuje właśnie mm, taką codzienną rzeczywistość Japończyków, ale jest to wszystko połączone z polską kulturą, więc jest to właściwie taka bardziej polsko-japońska książka, bo napisana przez polsko-japońskie dzieci, <laughs> czyli mnie i Gabriela. Także bardzo już dziękujemy wszystkim, którzy kupili naszą Japonię, którzy czytają naszą Japonię, bo dostajemy od Was naprawdę wiele cudownych słów. Niektórzy już skończyli czytać książkę i podzielili się z nami swoimi wrażeniami, więc bardzo Wam dziękujemy. A zachęcamy również innych do przeczytania tej książki, bo uważam, że jest to taka książka uniwersalna dla każdego i myślę, że też będzie świetnym pomysłem na prezent, bo <laughs> została wydrukowana kilka dni temu, więc prawdopodobieństwo, że ktoś ma tę książkę w swojej biblioteczce, jest niewielkie. Także teraz przeczytam Wam kilka fragmentów książki. Okej, to może fragment z samego początku. Czym jest dla nas Japonia? Pierwszym, co przychodzi nam do głowy, jest ciepły dom rodzinny naszych ukochanych dziadków, który oprócz seledynowej kanapy i kwadratowej wanny nie zmienił się od trzydziestu lat. Wciąż ten sam zapach prania, ten sam smak zielonej herbaty z plantacji przyjaciela taty ze szkolnych czasów, te same drewniane obrotowe krzesła. Tylko niestety mniej ludzi przy stole. Oboje wiemy, że w tym domu zawsze czekają na nas nasze pokoje, które wciąż wyglądają dokładnie tak, jak zapamiętaliśmy je z pierwszych wakacji w rodzinnym Miyazaki. W tej stałości jest jakaś magia, która za każdym razem pozwala nam poczuć się jak za czasów dzieciństwa. Wydaje się więc, że ta nasza mała Japonia zaklęta w prowincjonalnym miasteczku nic się nie zmieniła. W miasteczku Kawaminami, które mieści się w prefekturze Miyazaki, niczym nie przypomina ono zatłoczonego Tokio, w którym każdy goni wskazówki zegara, jest w ciągłym pośpiechu i pędzi na punktualne metro w ciemnym garniturze i białej koszuli. Tutaj większość ludzi pracuje przy plantacji herbaty, zajmuje się uprawą warzyw lub hodowlą zwierząt zagrodowych albo wykonuje rzemieślnicze zawody. Wciąż największym centrum handlowym jest Aeon, gdzie ponad dwadzieścia lat temu jedliśmy tłusty ramen, którego smak nie zmienił się do dziś, a miejscowy sklep spożywczy nadal jest jedynym w okolicy domu naszych dziadków. Miyazaki jest mało znanym punktem na mapie popularnego turystycznie kraju kwitnącej wiśni. Pierwsza linia pociągów Shinkansen o nazwie Tokaido została otwarta w Japonii już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, czyli pięć lat przed narodzinami naszego taty, a do Miyazaki wciąż nie dociera żadna linia superszybkiego pociągu. Co więcej, prefektura ta nie ma ani jednej linii metra. Z tej mikroperspektywy wydaje się więc, że Japonia nie uległa zmianom społecznym ani wpływom globalizacji. Turysta na ulicy jest w tych rejonach bardzo rzadkim widokiem i spotyka się z dużym zaciekawieniem lokalnych mieszkańców, którzy ciepło podchodzą do gaijinów, mimo że zdecydowana większość mieszkańców, oprócz nieco zniekształconego hello i thank you, nie mówi nic po angielsku. Okej, może kolejny fragment gdzieś z połowy książki.
A może ten dotyczący yy, wyglądu. Japoński ideał piękna łączy w sobie coś z wyrafinowanego wdzięku gejsz i współczesnych idolek J-pop. Z pewnością nieskazitelna skóra jest wyjątkowo ważnym elementem tego kanonu. W przeciwieństwie do wciąż popularnej, choć już nieco mniej, u nas matowej i opalonej skóry, w Japonii promuje się głęboko nawilżoną, jędrną, gładką skórę, tak zwaną skórę mochi. Nie jest ona tak wilgotna jak popularna w Korei skóra ciok ciok, czok czok, czyli bardzo mocno nawodniona, nieco świecąca z mokrym takim dewy blaskiem, ale zdecydowanie wciąż bardzo wypielęgnowana, zdrowa i naturalna. Pozostałością przeszłości jest nieustające dążenie Japończyków do jak najjaśniejszego odcienia skóry, który kiedyś związany był z wyższym statusem społecznym, przebywaniem w zamkniętych pomieszczeniach, a nie na świeżym powietrzu, czego wymagała praca fizyczna. Najważniejszym elementem zapewniającym, zwłaszcza Japonkom, upragnioną bladość jest całoroczna ochrona przeciwsłoneczna w postaci kremów z filtrem S P F minimum pięćdziesiąt oraz długich rękawów, nogawek, kapeluszy, często parasoli, a nawet rękawiczek chroniących przed promieniami słońca. Podczas gdy w Polsce kobiety w lecie wybierają krótkie spodenki, bluzki na ramionczkach czy sukienki mini, w kraju wschodzącego słońca chowa się przed słońcem przed warstwami odzieży, często ze specjalnymi oznaczeniami i parametrami chroniącymi przed promieniowaniem U V. Okej, może jeszcze ten fragment. Kto z nas, dzieci lat dziewięćdziesiątych, nie pamięta tazosów Pokémon? W przedszkolu i podstawówce każdy kolekcjonował żetony z lejsów i Cheetosów i wymieniał trójwymiarowego lub świecącego w ciemności Pokémona na dwa zwykłe tazosy lub gruby, ciężki żeton za trzy standardowe. Wy zbieraliście te tazosy Pokémon? Ja miałam naprawdę bardzo liczną kolekcję i muszę Wam przyznać, że wciąż na telefonie mam grę y, Pokémon Go. <laughs> Nie wiem, czy Wy też graliście w tę grę, ale y, no, jeszcze kilka lat temu naprawdę aktywnie spędzałam czas na zewnątrz <laughs> zbierając Pokémony, teraz już y, rzadziej, ale y, to moja miłość do Pokémonów jest wciąż nieustanna. Także nie wiem, czy jest się y, czym chwalić, ale w sumie to chyba nie powód do wstydu. Y, także no, to tyle odnośnie książki. Teraz Wam pokażę, jak ładnie spakować książkę.